Siemanko, z tej strony Pocisk i w tym odcinku pokażę wam najlepsze postacie na nową mapę na solo, która naprawdę jest chora. Są trzy postacie, które są naprawdę dość dobre na tą mapę. Pierwszą z nich jest Carl, tak jak właśnie tutaj widzicie. Zająłem nim czwarte miejsce. I gramy nim tak, że bierzemy gadżet, bierzemy drugi gadżet i na samym początku od razu klikamy w niego i jak już wszyscy stracą osłonkę, jak najszybciej musimy wylecieć poza mapę i właśnie tak tepa nas i wtedy mamy naprawdę spore szanse, że zajmiemy puchar, zajmiemy miejsce i będziemy mieli pucharki na plus. Także pierwszą z postaci jest Carl i postaram się go wbić dziś na 25. rangę. Drugą z postaci jest Jackie, która już nie jest aż tak bardzo dobra, ale oba gadżety w sumie są, oba Star Power są na nią naprawdę okej. Ale lepszy Star Power jest ten, co odbija, że jak dostajemy obrażenia, to Jackie bierze ileś tam procent z nich i przegraliśmy. Teraz spróbujemy gadżetem, który osłania nas, że przeciwnicy zabierają nam 15% mniej obrażeń, niż powinni. Także jest to naprawdę dobry gadżet na tą mapę. Dobry Star Power na tą mapę, bardzo przepraszam. Musimy stanąć w jakimś miejscu, gdzie nie ma zbytnio dużo przeciwników i mamy czwarte miejsce. No, plus 4 pucharki, czyli ogólnie jesteśmy Jackie. Oj, bardzo przepraszam tutaj za Messengera. Jesteśmy Jackie, dwa pucharki na plus. I trzecią z postaci już chyba tak najmniej OP jest to Frank. Powinniśmy brać Star Power Gąbka, <clears throat> dzięki któremu zyskujemy więcej HP, ale ja niestety go nie posiadam, więc weźmiemy Star Power, którym jeszcze w sumie nie grałem, ale wiem, co robi. Dobra. Stajemy w miejscu, gdzie nie ma dużo przeciwników i mamy czwarte miejsce chyba. Trzecie miejsce, okej. Czyli plus 6 pucharków jest okej. Teraz zagramy jeszcze jedną gierkę. Albo nie, później sobie zagramy. Także teraz pokażę wam jeszcze raz postaci, które są bardzo dobre na tą mapę. Frank, druga postać to Carl i Jackie. No i co, to byłoby na tyle w tym odcinku. Subik, łapka, no i pa, do następnego.